To jeden z najciekawszych programów wspierających małe, lokalne społeczności na terenie województwa mazowieckiego. Wspiera nie tylko odnawianie przestrzeni publicznej czy poprawę bezpieczeństwa, ale co najważniejsze, aktywizuje lokalne organizacje i mieszkańców. To mazowiecki instrument aktywizacji sołectw.
Te projekty, które są w postaci małych grantów w wysokości 10 tysięcy, kierowane są do pojedynczych sołectw. Gmina dokłada drugie 10 tysięcy.
Miasto autorska inicjatywa samorządu województwa mazowieckiego. W ciągu dwóch edycji z jego środków udało się dofinansować i zrealizować ponad 1600 inwestycji.
Społeczeństwo Mazowsza chce działać, chce prowadzić naprawdę bardzo dobre życie takie kulturalno, również społeczne. Bardzo jest to ważne, szczególnie w tych miejscowościach, gdzie do tej pory nic się nie działo.
W miast decydujący głos o celu, na jaki ma być przeznaczona dotacja, ma przede wszystkim lokalna społeczność.
Mieszkańcy są zadowoleni, ponieważ każda miejscowość wizerunkowo skorzystała na tym instrumencie.
Programowi Miast towarzyszą konkursy. W tym roku ze względu na sytuację związaną z COVID-19 samorząd województwa mazowieckiego wydłużył terminy składania konkursowych wniosków.
Do 26 czerwca zarząd przedłużył nabór wniosków. W tym roku również daliśmy możliwość składania wniosków poprzez stronę internetową naszą, poprzez nośniki elektroniczne.
Więcej szczegółów na temat tej formy dofinansowania już za chwilę. Mazowsze liczy ponad 7,5 tysiąca sołectw. Nie każdy z nich może jednak liczyć na fundusze z większych programów inwestycyjnych. Dlatego właśnie z myślą o nich 3 lata temu stworzono Mazowiecki Instrument Aktywizacji Sołectw. Program ten skupia się m.in. na poprawie wizerunku sołectw, bezpieczeństwa oraz polepszeniu bazy związanej z rekreacją i odpoczynkiem dla mieszkańców.
Te projekty, które są w postaci małych grantów w wysokości 10 tysięcy, kierowane są do pojedynczych sołectw. Gmina dokłada drugie 10 tysięcy. No, często sołectwo dokłada jakieś swoje środki lub pracę swoich członków swojej wspólnoty i w efekcie powstają tysiące projektów o globalnej dużej wartości.
W przypadku miast wsparcie oparte jest przede wszystkim na oddolnej inicjatywie lokalnych społeczności. To one wraz z Radą Sołecką i sołtysem decydują o celowości danej inwestycji, a bardzo często są również ich pomysłodawcami.
Więc to pokazuje, że to jest taki rodzaj grantu, który aktywizuje tą społeczność lokalną, społeczność wiejską, powoduje modernizację jakichś małych, czy budowę nowych, małych obiektów sportowych, świetlic, Modernizację strażnic Ochotniczej Straży Pożarnej, upiększenie tej miejscowości, w której ci ludzie żyją lub mieszkają, wymianę oświetlenia. Te projekty są bardzo różne, ale bardzo pożyteczne w sensie społecznym.
Jak do tej pory jedną z najbardziej popularnych inwestycji są te, które wchodzą w skład poprawy bezpieczeństwa, nowe oświetlenia, przejścia dla pieszych, oznakowanie dróg. To właśnie one razem z miejscami sportu i rekreacji przykuwają uwagę lokalnych społeczności.
Społeczeństwo Mazowsza chce działać, chce prowadzić naprawdę bardzo dobre życie takie kulturalno, również społeczne. Bardzo jest to ważne, szczególnie w tych miejscowościach, gdzie do tej pory nic się nie działo. Wiemy, że środki, które są przeznaczone, bo to jest w sumie tylko 10 tysięcy złotych na sołectwo, ale poprzez inne środki, które są dotowane do tych naszych środków poprzez gminy, również pozwalają właśnie na takie szersze inwestowanie.
Obecna tegoroczna edycja Mazowieckiego Instrumentu Aktywizacji Sołectw to już trzecia odsłona tego programu. W 2018 roku na jego realizację przeznaczono 5 milionów złotych. Dzięki temu dofinansowano wówczas 492 inwestycje. Rok później kwota ta zwiększyła się aż do 11,5 miliona złotych, co przełożyło się na ponad dwukrotne zwiększenie puli dofinansowanych inwestycji. W sumie było ich aż 1178. W tym roku na realizację miast przewidziano kwotę o 250 tysięcy złotych wyższą, co pozwoli na sfinansowanie aż 1197 wniosków. Przez 3 lata funkcjonowania Mazowieckiego Instrumentu Aktywizacji Sołectw jego zasady ewoluowały. W 2018 roku każda gmina mogła złożyć dwa wnioski na dwa zadania, czyli uzyskać dofinansowanie w maksymalnej wysokości 20 tysięcy złotych. Rok później ta liczba wzrosła, ponieważ każda gmina mogła złożyć nawet 5 wniosków. W tym roku władze samorządowe województwa mazowieckiego postanowiły wyjść naprzeciw potrzebom gmin, które mają największą liczbę sołectw. Gminy posiadające od 50 do 60 sołectw mogą złożyć w sumie 6 wniosków, a gminy, na terenie których jest ponad 60 sołectw, zostały uprawnione do złożenia aż 9 wniosków. Zwiększanie rok do roku liczby sołectw z danej gminy, które mogą ubiegać się o środki z miast, to jednak nie jedyna zachęta dla lokalnych społeczności. Jednym z elementów programu jest konkurs na najlepszą inicjatywę.
Doszliśmy bowiem do wniosku, że najlepszym i najbardziej kreatywnym należy się podziękowanie, jak również nagrody, bo zaplanowaliśmy nagrody w kwocie 5000 zł. I tak w tym roku kwoty 5000 zł powędrowały do Stopina w gminie Rościszewo, Machcina w gminie Chynów, Gajów w gminie Teresiń, czy też Starej Niedziałki w gminie Mińsk Mazowiecki. Czyli prestiż i wyróżnienie za innowatorstwo i pomysłowość.
Dodatkowo wśród wszystkich nadesłanych zgłoszeń przyznawana jest nagroda specjalna, czyli tytuł sołectwa gospodarnego. W ubiegłym roku otrzymało je sołectwo Machcin w gminie Chynów.
Nagrodę przyznano za realizację zagospodarowania terenu wokół budynku Ochotniczej Straży Pożarnej w Machcinie. Inną formą na zachęcenie sołectw do działania jest nagroda przyznawana od kilku lat przez Krajową Sieć Obszarów Wiejskich.
Najaktywniejsze sołectwo Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich, sukcesy widać po sąsiedzku. To jakby trochę uzupełnienie też Mazowieckiego Instrumentu Aktywizacji Sołectw. Tutaj chcieliśmy nagrodzić też ciekawe pomysły, ciekawe przedsięwzięcia, ale nie związane bezpośrednio z miastem. Główna nagroda to 10 tysięcy złotych i tak udało nam się rozstrzygnąć już kilka konkursów, nagrodzić najlepszych. Do tych najlepszych możemy zaliczyć Jarzębią Łąkę z gminy Tłuszcz, Wolicę z gminy Radzymin, Rumokę z gminy Lipowiec Kościelny, Dzięgielewo z gminy Gozdowo, jak również Równe z gminy Strachówka. To była pierwsza edycja. Następna edycja i już nowe pomysły, nowe przedsięwzięcia, jak również też nowe nasze doświadczenia w realizacji programu. Druga edycja to sołectwo Stanisławice z gminy Kozienice, sołectwo Cieksyn z gminy Nasielsk i sołectwo Skubianka z gminy Serock. No i w ubiegłym roku trzeba powiedzieć, że chyba najciekawsze i najbardziej takie interesujące pomysły nagrodzone Ludwinowo gmina Jakubów, Obierwia gmina Lelis i Helenowo gmina Wiśniew.
Jak Mazowiecki Instrument Aktywizacji Sołectw działa w praktyce? W ubiegłym roku jedną z gmin ubiegających się o dofinansowanie była gmina Chynów. W sumie samorząd złożył 5 wniosków.
W Grobicach został zakupiony sprzęt na plac zabaw, doposażenie, także dzieciaczki bardzo się cieszą z tego. Również w OSP Machcin, gdzie tu jesteśmy, zostało to też ładnie zagospodarowane. Również w miejscowości Sułkowice, także Kukały. 5 miejscowości znacząco skorzystała z tego dofinansowania.
Jeden z wniosków złożony przez gminę Chynów dotyczył Ochotniczej Straży Pożarnej w Machcinie. Fundusze pozyskane z miast umożliwiły zagospodarowanie terenu wokół remizy, czyli m.in. wykonanie ogrodzenia betonowego i panelowego, ułożenie kostki oraz nasadzenie zieleni wokół budynku. Pracę strażacy realizowali przy ogromnym wsparciu lokalnej społeczności.
Projekt zakładał, że aktywizacja sołectw, więc wszyscy mieszkańcy wraz z rodzinami przyszli i nam pomagali tutaj, żeby było pięknie. Dostawaliśmy materiał, a my sami swoimi rękoma wszystko wypracowaliśmy.